Dobra. Witam Was serdecznie. Dzisiaj zaprosiłam Anetę, która uczestniczyła w moim programie, w moim projekcie Odwaga i Wytrwałość. I Aneta, chciałam się Ciebie zapytać, co Ci dał ten projekt? Co Ci dała taka miesięczna, dość intensywna praca ze świadomością?
Dzień dobry. <laughs> Bardzo się cieszę, że mogłam brać udział, że trafiłam w ogóle na ciebie, bo dało mi to ogromnie dużo. W ogóle na sam początek spotkałam się, jak ciebie zaczęłam słuchać i zobaczyłam tą żyletowatość, tą taką precyzję i konkret, no to z jednej strony widziałam po drugiej stronie właśnie osobę, która no po prostu realizuje to wszystko, co zawsze mi było bliskie sercu i widziałam, że to jest fajne i widziałam ją, a z drugiej strony nie mogłam, właśnie nie, ciebie widziałam i nie mogłam wystać, no ale że ja tam lubię tego Junga, który różne mądre rzeczy powiedział, no to właśnie sobie wiedziałam, że no to jest jakiś taki cień, to jest jakiś taki po prostu, że ja gdzieś się tam miotam, gdzieś się wiję jak piskosz, a tak mówi coś prawdziwego, co tak naprawdę no nie ma się, no kurde, są wymówki, choćby ta kwestia tych wymówek, wiesz, teraz mnie tak porwało w stronę wymówek, no to to jest ogromna sprawa, widzieć swoje, wiesz, to dlaczego w pewnym momencie wolimy spać, wolimy utonąć w tej codzienności i tak naprawdę niczego nie zrobić w kierunku jakiegoś celu, który sobie wybieram, wiesz, który mnie gdzieś tam rozpala.
<laughs>
Więc te wymówki to nawet dzisiaj przy spacerze przyszło mi do głowy, że mam taką jedną koronną wymówkę, że zacznę robić, jak już będzie cicho, jak młody pójdzie spać. No i to jest po prostu już wymówka wymówek, bo jak przychodzi ten wieczór, ja często jestem dość zmęczona i nie robię tego.
<laughs>
No właśnie jak ja mam, wiesz, na przykład pisać coś, czy coś malować, czy brać tą wypalarkę, no to ja muszę to robić, no po prostu choć siąść teraz, nie prokrastynować, że ja to sobie zrobię wieczorem, bo w sumie dzisiaj mnie dotknęła ta myśl, że no odkładasz na wieczór, no i tyle, nie, w temacie. A tak naprawdę,
Bo ty, Aneta, jesteś artystką?
o, <laughs> pięknie, tak, jestem artystką.
No musiałam zapytać wprost, no bo wypalarka, ja rozumiem malowanie hobbystyczne, <laughs> ale wypalarka to już jest coś, co mnie <laughs> już widać jakąś twoją umiejętność. A powiedz mi, co ci dało te takie, że musiałaś się pokazać z tymi uczuciami na zewnątrz, bo wiesz, jak się u mnie pracuje, <laughs> że no musisz wychodzić z krzaczorów albo out z projektu, nie? No bo no tak jest, no albo zrobisz zadanie, albo nie zrobisz. To powiedz, jak ty to odebrałaś?
Po pierwsze, to w ogóle mi się bardzo podobało, że ty osoby, które nie pracują, po prostu autujesz i to jest dobre i to budzi też motywację i taką, że jesteśmy generalnie w gronie osób, które chcą pracować. A druga rzecz właśnie to, o co pytasz. Pytasz o, no ja mam taki, wiesz, umysł rozbiegany i tego dużo do powiedzenia.
No mówię o tym, że musiałaś powiedzieć na zewnątrz, na forum o swoich przemyśleniach względem samej siebie.
To jest bardzo dobre. To jest bardzo dobre, bo generalnie teraz chodzi, wiesz, taki cytat gdzieś tam w social mediach chodzi, że wybrałem się na bal maskowy i w zasadzie okazało się, że ja jeden przyszedłem z normalną twarzą i się wstydzę. Jak się oswajasz z kamerą i z mówieniem i z tym, co masz w środku, to to jest potęga w ogóle, to jest potęga. To naprawdę jest świetna sprawa. No i też właśnie ty takie zagadnienia podawałaś, które było ciekawie. W ogóle ja już miałam przerwę w kamerze, bo ja lubiłam, ale nie aż tak, nie? Do tej pory nie było jakiejś myśli przewodniej w tych moich jakby spotkaniach z kamerą, a teraz też rozpaliło się we mnie takie uczucie, notabene miał być pewien wywiad z pewną panią z grupy, <laughs> ale ja przeżyłam, no, na swoich social mediach przeżyłam właśnie też mówienie do ludzi i
Mhm.
bez planu, bo tam pewien plan nie wypalił, ale to mnie tak zahartowało i tak naprawdę zobaczyłam taką jeszcze jedną rzecz, o której już zapomniałam, że ja to lubię, nie? I to jest fajne. I to oswaja ze sobą, nie? I właśnie.
Mhm. Super. Masz jeszcze coś fajnego do powiedzenia, czym chciałabyś się podzielić dla osób, które będą w przyszłości ze mną pracować w takich projektach, podobnych projektach, nie takich samych, ale podobnych?
Właśnie. Wiesz co, ja tu sobie w ogóle zrobiłam sobie <laughs> taką specjalną tablicę, na której wynotowuję różną czcionką, żeby to tak w oczy biło trochę właśnie te słówka. No powiem Ci też na potrzeby tego projektu, bo ja ciągle budziłam świadomość, budziłam świadomość i to słówko świadomość mi przyszło, ale tak wiesz, już takie było jak chleb, nie? I już nie budziło tego, ale tak naprawdę ja zauważam, że bez tej przytomności to się w tym śnie codzienności utoniesz jak nic, więc to jest naprawdę, no naprawdę warto z tobą pracować. Tam w ogóle jeszcze przy programie to jeszcze pewno, jeśli tutaj się tak dużo działo, to no, to ja sobie nawet nie wyobrażam, co może być tam.
Tak.
No
Znacznie bardziej intensywniej.
Bo jeden z takich cytatów, który mam na tej mojej właśnie tablicy jest, że motywacja raz na miesiąc nie istnieje. I oczywiście możemy mówić o tym, że właśnie, że do tych celów, a tam wiesz, przecież to jest takie ciężkie, nie będę do tego dążyć, ale jeśli po prostu nie będziemy dążyć, no to następny, nas właśnie, to tak jak ty mówisz, jeśli się nie zmienisz, życie cię zmieni. Po prostu jest konieczna determinacja, bo nawet ty, która tam dmuchasz w skrzydła, ty nie będziesz siedzieć za każdą z nas i nie będziesz jej ciągle niuniać.
Tak. Nie mogę tego zrobić nawet. <laughs> Nie mam takiej siły.
No, ale ty też nie masz tego, nie, no właśnie, ty pracujesz tak inaczej, bo ostatecznie nikt nam nie będzie ciągle dmuchał w skrzydła, trzeba wziąć odpowiedzialność.
No. Nie jesteście już dzieciakami, no. Nie pracujemy z dzieciakami. Dobra, super.
No i
Aneta. Ja myślę, że to mamy. Dziękuję Ci bardzo za twój udział, za Twoją wypowiedź. No i do zobaczenia na grupie Rozwiń Skrzydła.
dokładnie, dziękuję bardzo. Do zobaczenia, Maju.
Dobra.